Witam was wszystkich w kolejnym odcineczku. Dzisiaj po prostu będziemy oczywiście sobie grali oczywiście w gierkę, która oczywiście się nazywa... No Slime Simulator chyba, czy tam symulator slime'ów. Dzisiaj będziemy oczywiście po prostu sobie to oczywiście grali. Oczywiście, czemu to jest ta... Czy tu w ogóle coś pozmieniali? Czy ja miałem wczoraj serwer zbugowany? Nie wiem, ale odbieramy skrzynkę, która wczoraj była zielona. O! A to ile godzin można odbierać, bo nie ma countdownu. <laughs> Countdown, Boże. Kurde, nie w tą stronę zaś idę. Dobra, lecimy. A w ogóle lecimy na... W ogóle wczoraj na streamie, jak mi się te statystyki zbugowały, to w ogóle była jakaś masakra. Czemu to się nie chce kupić? Dobra, mam nadzieję w ogóle, że mogę tam do góry pójść, żeby ten, żeby zrobić screena, czy tam miniaturkę na streama, który będzie o osiemnastej, będzie codziennie. Boże, jakiej osiemnastej? O szesnastej. Codziennie streamy o szesnastej dzisiaj będą. Jutro i tak dalej. Więc bądźcie czujni, bo będziemy grali sobie w to. Wiem, mam słabe pety, bo jeszcze nie otwierałam, to pewnie mnie nie stać na jajkach, tam po dwadzieścia koła. A nie, po piętnaście. Może pamiętam, jak mi wczoraj <laughs> zbugowały mi się te coiny, aż epika. W ogóle wczoraj legendę dostałem, ja cię kręcę. Dlaczego to kosztuje dziesięć ka? Dobra, to idziemy tak, rozpakuj wszystko. Właśnie ja się dziwię, czemu to się nazywa rozpakuj. Co mam rozpakować? No dawaj, choć mi nikt nie będzie tu przecież... Ja cię kręcę. W ogóle ten, na streamie będziemy ten, będę dawać wam o linka, rozszerzenie. No i klikłem i to nie działa znowu. Jak, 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 się, jak się tu farmi, to chyba nie mogę się ruszyć, bo jak się ruszę, to, to znowu nie działa. Nie wiem dlaczego tak jest, no ale tak jest. No co zrobić? Tu mogę wam ustawienia pokazać, jak mi nie wyłączy farmienie znowu. O, teraz nie wyłączyło. Mamy tutaj oczywiście darmowe obroty za czterdzieści robuxów. Yy, ten. No co mogę powiedzieć? W ogóle dzisiaj nie będzie odcinka z Pet Simulator, bo mnie wczoraj te lagi tak zdenerwowały, że to masakra. Widzieliście, co się dzieje, <laughs> co się działo na streamie, to jest jakaś masakra. Walczyłem z Pet Simulatorem, no co to ma być? Z Pet Simulatorem dziewięćdziesiąt dziewięć walczyłem. Jak ktoś kogoś nie było na streamie, no to Ale to było, ja normalnie walczyłem, bo nie mogłem nawet z gry wyjść, nie mogłem dosłownie nic zrobić, aż idę na spawna. Czyli na świt! Czemu to się świt nazywa? Ale jaki świt? Astronomiczny, żeglarski czy cywilny? Bo nie wiem. A skąd ta woda? Skąd ta woda leci? Z góry. Ej, ale jak wejdę na górę, to to fa- fajna na miniaturkę będzie. Jak oczywiście to nie jest transparencja. Oczywiście, że to jest... Boże, jakie transparencje, Kankolide jest wyłączone. Dobra, dawaj mi teraz te owoce, a raczej coiny. Dobra, i mamy... Ile mam? A dobra, bo chyba miałem pięćdziesiąt koło owoców. Ja bym chciał jakoś zrobić miniaturkę, ale poczekajcie, bo tu jest kurde mat zabezpieczone i nie wiadomo, poczekajcie chwilę. Jest... Zuma dam! Bo ja nie mogę dojść bardzo blisko podłogi, żeby nie spaść. O, tak mogę naj, najdalej pójść. Ale te Happy dwanaście mi teraz przeszkadza. I teraz chyba jest lepszy sposób, żeby screena, żeby się nie męczyć. Włączam przechwytywanie, mam takie kółeczko i robię screena bez G U I i nie muszę to tak znacząco wycinać tego wszystkiego. Ale skąd ja gemy dostałem? I teraz robię takie coś. Przechwycenie. Co ja zrobiłem? Ja muszę, ja muszę chyba klatkę yy, yy, zamrozić, pobierz. Wył znów. Dobra, lecimy dalej. Jednak osiemdziesiąt, czyli tyle, co, co kosztuje za sześć złotych. U mnie w ogóle można kupić osiemdziesiąt osiem, a nie osiemdziesiąt. Mam przecież cały czas premium Roblox. Dobra. Farmimy sobie. Tu teraz... Jeszcze w powiadomienie mi weszło. Co to było? Jakieś wy, wy, wy. Chociaż czterdzieści stopni nie ma. Ile jest baterii? dziewięćdziesiąt sześć procent. Dobra, to mi farm. Run, forest, run. Run, run, run. Run, forest, run. Run, run. Ej, bo trzysta zostało! Dobra, teraz trzeba stelować. Albo nawet jajka otwierać. R. Może jakaś legenda doleci. Dupa. Idziemy na spawna. Czyli na świt, jak to pisze. Astronomiczny, żeglarski, może cywilny.
W ogóle co jest za tą kłódką? Mieszaninę. Dobra, niech te coiny się tutaj wyfarmią. A my zobaczymy, co tu jest. Tam niczego nie ma, tam jest pusta mapa. Tam niczego no nie ma nawet. Tam normalnie niczego nie ma. Dobra, zbieramy te gemy. A, to tu też gemy się dostaje, ale w takiej ilościach, że to jest normalnie jakaś katorga. Co to jest? Wydane Robuxy. A ile trzeba wydać? Ej, wiecie też, że jak wydam Robux, to będę w topce? Nawet trzydzieści dziewięć tylko i wyłącznie. Nawet jednego mogę, bo są ludzie, co mają zero Robuxów. Nie ma Happy dwanaście M D. Czas gry. Ile ja w to godzin gram? Mówię, trzeba tu statystyki, żeby były, to bym wiedział, ile gramy w to. To jest jakieś serce. Musicie dodać statystyki. Ja napiszę w ogóle, że robię odcinek. To są monety. Ile trzeba mieć? Jak ja kurde bym wiedział. Dobra, lecimy na najnowszą krainę. A chwilę na awka pewnie jest. A ja tu mam darmowe obroty! Coins, gems. Dupa, dwieście gemów. Lecimy dalej. Szkoda, że tu nie ma deski, to bym tak sobie fajnie poleciał. Lecimy. A czekaj, bo tu... Ja ci kręcę. Co to jest? Triple... Dobra, dawaj mi tego triple coina. Użyj. Użyłem to? Mhm. Mhm. Dobra, farmicie tu. O Boże, czemu ja cały czas w to klikam? Zobaczymy, czy tu są jakieś questy do odebrania. Otwierać. Jednak coś było. Trady wkrótce. A w ogóle jak trady wyglądają? Twoja oferta, oferta dla gracza, okej. Tutaj mam jakąś tiketa, tysiąc coin. Po co mi tysiąc tylko? Dobra. Dwa. Rozszerzenie odebrano. Jakie rozszerzenie? Tu był indeks. A w ogóle nie wiem, czy ktoś, czy dużo osób było na streamie, dlatego powiem wam, co to jest. To jest indeks, że tu są różne zwierzaki. Tutaj mamy przepustkę, którą żebyś, żebyście odblokowali, żeby mieć te nagrody na dole, to trzeba wydać albo trzydzieści złotych, albo pięćset robuxów. Serio.
A które jest tańsze? pięćset robuxów czy trzydzieści złotych? Oczywiście trzydzieści złotych jest tańsze niż pięćset robuxów, bo pięćset robuxów zapłacicie za około czterdzieści złotych, a tutaj o dziesięć złotych mniej możecie kupić tutaj też na miesiąc. Bo nie wiem, czemu to jest na miesiąc tylko. I dostajecie właśnie wiele wzmocnień, nagród i tak dalej. Ej, ale co się stało? A, bo tu muszę farmić. Ej, a jest też boost na tego. Yy, na obrażenie, nie na obrażenia, idź mi z tym. Nie na klejnoty, mały boost szczęścia. Yy, owocowy boost, co? O dobra, weźmy to. Ile to działa? Tyle samo, dobra. Farmcie mi tu, bo trzeba teraz zaraz iść montować. Dobra, jak się to rozwali, to idziemy sprzedawać. No aż, aż poleciało. No wytrzyj to. Czy to już południe? Że aż nagle się nie chce farmić? I idziemy na Spawn Worlda? Hmm, mhm. Mhm. No słuchajcie. To, to, to. Mamy prawie dwieście koła. A dowiem się wreszcie, czy gdzieś tu jest jakaś przerabiarka? Pewnie dowiem się na następnym odcinku. Dobra. Na razie to tyle. Chciałem pokazać w ogóle tą gierkę, a następny odcinek będzie, nie wiem, może jutro, pojutrze, nie wiem kiedy chcecie, bo oczywiście będziemy cały czas streamy w ogóle robić, więc yy, na streamach będziemy oczywiście sobie tryhardowali, yy, może bez boostów, nie wiem, zobaczymy. Więc tak, yy, w ogóle zabrałem dwa i pół tysiąca, nie wiem czy kupić sobie trzecią krainę, yy, znaczy teleport albo na czwartą, dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało, like, subik, no i co, widzimy się w kolejnym odcinku, a więc papatki. Cztery piętnaście minut!